Pierwsze pytanie do Laluny.
Zapraszam.
Także baby, nie gniewaj się na mnie, I love you, ale muszę zadać te pytania. Także jak ty możesz tytułować się królową życia i chwalić się, że chodzisz w podróbkach?
Ma polecieć kontra, czy mam odpowiedzieć o sobie?
Dawaj na maksa.
Caroline, dobrze wiesz, jaka jest prawda, nie?
Kochanie, moje wszystkie krokodyle są original, a twoje made in Turkey.
Ja nie mówię o tym, słuchaj. Patrz, coś ci teraz powiem. Nawet gdybyś zapierdalała w samych oryginałach czy podróbach, to Polska jest tak specyficznym krajem, że nawet jak wypierdolisz z tą torebką Chanel, która jest oryginalna, to takie TikToki o tobie zapierdalają po Polsce, że połowa i tak myśli, że masz podróby. Wiesz, jak to jest?
Ale ja się nie przejmuję hejtem, ponieważ patrzę na stan mojego konta i jestem good, a ty jeździsz do Turcji.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo nie słyszę, nie słyszę za bardzo.
Powiedziała, że ona nie przejmuje się, ponieważ patrzy na swój stan konta i jest good.
A ty jeździsz do Turcji.
Dokładnie, a coś masz do Turcji? Myślisz, że Turcja to jest gorszy kraj niż Miami?
No, ja czuję, że od ciebie bije ten vibe turecki, wiesz, te bazarki z torebkami.
Miami to nie jest kraj.
Dokładnie, słuchaj, to ja jestem turecką podróbą, a ty jesteś Miami podróbą.
Dobra.